Siemanko, zapytaliśmy Was ostatnio na Instagramie, czy chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o OnePlusie 10 Pro. Większość z Was powiedziała, że tak, dlatego specjalnie dla Was zrobiliśmy relację foto-wideo ze smartfonami, albo raczej smartfonami, które specjalnie Wy wybraliście. Jest to iPhone 13 Pro i Samsung S22 Ultra, a oto efekty.
Teraz mikrofon Samsung, mikrofon OnePlus i mikrofon iPhone.
Jeżeli fotki i nagrania wideo były w miarę ok, ale jeszcze chcielibyście dowiedzieć się kilku szczegółów i obejrzeć jednak pełną recenzję, to za tydzień widzimy się na tym kanale. Na razie, dzięki za dzisiaj. Cześć!